A, na pomoc! Creeper mnie goni! Zobaczcie, jak jest blisko! O nie! A ja jadę aż tam, a on jest z tyłu za mną! Na szczęście mam netherytowy miecz, więc w każdym razie mogę go uderzyć, ale nie będę go uderzał! Nie, ja nie chcę go! W sumie przepraszam, że to powiedziałem, pomyliło mi się w mózgu! O nie, Creepcio za mną jedzie! Trzeba poza tym włączyć bezchmurną pogodę, żeby innych mobów nie było! Na pomoc! Krypcio mnie goni! Pomóżcie mi! On mknie za mną cały czas! Patrzcie tylko na to! Wyrzucę sobie netherytowy mieczyk, bo na razie mi jest niepotrzebny. To i to! Przynajmniej będę miał dużo itemów! Na pomoc, on mnie cały czas goni! Pomóżcie mi! No, jak dojadę do końca, wezmę sobie netherytowy mieczyk i go pokonam, a raczej go uderzę łukiem! A! Nie będę go teraz zabijał, ponieważ chciałbym, żebyście mieli fajny filmik o Minecrafcie! Na pomoc! Ten Krypcio patrzy się w inną stronę! No, strasznie długie te tory. A Creeper jest tuż za mną z tyłu. Goni mnie cały czas. Jest naprawdę bardzo blisko. Te tory są strasznie długie. Ile jeszcze będę jechał? To jest pytanie. Strasznie długie te tory! A ja jeszcze nie dojechałem do końca. Tam gdzie jest ta wysepka, to jeszcze nie koniec torów. Patrzcie, ten creeper jedzie cały czas za mną. Pomóżcie mi! Pomóżcie mi coś zrobić, bo on jest naprawdę złośliwy. Na pomoc! Tu jest ta wysepka, ale tu jest Nie, koniec! Do końca jeszcze kawałek, zapewne! Już jadę kilka minut! A Creeper jedzie cały czas za mną! O, patrzcie! Tam, gdzie jest tamta wysepka, to tam jest koniec torów! Więc tam już zabijemy Creepera, więc pomału sobie już wezmę łuk. I zaraz go będziemy pokonywać! I może mieczyk też wezmę! Wezmę netherytowy, bo on jest najmocniejszy! O nie, noc się robi, więc włączmy dzień, żeby nie było żadnych mobów! Patrzcie, mogę naciągnąć to i wypuścić! Na szczęście Creepcia nie zabiło! Zaraz dojeżdżamy do końca! A, na pomoc! Creeper mnie cały czas goni! Zaraz go dorwiemy! Strzelając go łukiem! Wezmę miecz, żeby wagonik zniszczyć! Dojechałem! O nie! O nie, wagonik mi uciekł! Szybko gonimy go! No, szybciej! Za wagonikiem, no! Czemu mi uciekasz? Ale Creepera pokonałem! No! Ale musimy się tam wrócić! Bo to nie wszystko! To trzeba wpuścić do wody! Ten proch! Tu umieszczę Creepcia i go pokonam! Pokonam go mieczykiem! Nie, przepraszam, łukiem! Uwaga! Strzelam w ciebie! Mam cię! Zginąłeś! No, Creeper jest pokonany, więc teraz możemy sobie spokojnie wrócić tymi torami. Już Creepcia nie ma, bo go zbiłem, więc muszę wziąć sobie wagonik. Umieszczę go na tym torze, wsiadamy i jedziemy. Pa, pa, wysepko! Przyjadę do siebie jutro! Ale parę minut będę jechał, bo te tory są dosyć długie. Czekajcie, za chwilę tutaj zsiądę i tam na wysepce umieścimy Creepera. Zniszczę wagonik, umieszczę go jeszcze raz, może. Albo nie, że jak wrócę, to wtedy go umieszczę. No już bliziutko.
Jeszcze chwila, zaraz siądę. Okej, już siadam, tylko muszę zniszczyć ten wagonik, żeby mi nie uciekł. I tutaj postawiłem creepera. O, do widzenia, creeperu. Ja uciekam. Wsiadamy i odjeżdżamy. Dobra, pa, Creepsiu! No, creepera już nie widzicie, bo już jest daleko i my właśnie odjeżdżamy od niego. No, na szczęście nic już mnie nie goni i jestem cały i zdrowy. No, jedziemy sobie na spokojnie. Ale jeszcze troszeczkę do końca. No, ładne niebo. Słoneczko nawet świeci. Tamte przedmioty już sobie upuszczę, bo nie chce mi się ich chować do ekwipunku. Niech se tam będą. Co za różnica, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia, czy je upuszczę, czy usunę, czy dam je do ekwipunku. O nie, wziąłem te przedmioty! Dobra, usunę je! Nie będę ich dodawał do ekwipunku, bo nie ma sensu.
No już nie dużo drogi zostało, bo tam, gdzie jest ta wyspa, to jest już koniec torów. Więc zaraz dojedziemy. No ale parę minut upłynęło jazdy, bo te tory są naprawdę długie. No i jestem. Zniszczmy wagonik. Okej, jeśli film Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę i napiszcie wyniki w komentarzach. Zapraszam Was na pozostałe filmy na moim kanale. Cześć i do usłyszenia. Pa!